A to co?
Biblioteka.
Po co ktoś miałby budować bibliotekę w kanałach?
Wężonowie. Dotarliśmy do domu wężonów. Patrz!
Ech, niesamowite, że umiesz trzeźwo myśleć w tym smrodzie.
Halo? Scales? Przepraszamy, zamknięte z powodu inwazji. Wkrótce ponowne otwarcie.
Ha, na to bym nie liczył.
Myślałem, że pomogą.
Wężonowie niczego by tu nie zmienili. Jedyne, co może zniszczyć mrocznego władcę, to moc Oni. Forma Oni.
Musi być jakiś inny sposób.
Ale nie ma. Dlaczego tak uparcie odrzucasz swoje dziedzictwo? Zaakceptuj naturę Oni. Uwolnij swój gniew. Poczuj, jak daje ci siłę.
Ja nie mogę.
Dlaczego?
Bo ja... Bo ja...
To ty co?
Bo nie chcę stać się taki jak ty! To mój największy lęk, że będę taki jak ty. A ty nie potrafisz się o nic zatroszczyć, ani o nikogo.
To kompletna bzdura!
Wymień jedną rzecz, o którą się troszczysz. Jedną rzecz! Nie chodzi o rośliny! Rośliny to nie ludzie! Nie mają uczuć! Nie, nie obchodzi ich, że je porzucisz, albo nie wyślesz im kartki urodzinowej, albo... To bez sensu. I tak nie zrozumiesz.